Cześć wszystkim, tutaj zenciak, jest to słuchajcie kolejny film na moim kanale i moi drodzy, ja nagrywam ten wstęp już po odcinku i powiem wam szczerze, że to jest za mocny film na wasze oglądanie, więc y, lepiej uważajcie, naprawdę. <laughs> Oczywiście, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, w tym momencie zostawiamy wszyscy łapeczki w górę, jeżeli będzie osiem łapek w górę pod tym filmem, to nagrywam kolejny film jakiś totalnie porąbany, więc klikajcie łapki w górę. Oczywiście zasubskrybujcie kanał z dzwonem, macie to teraz na ekranie, klikacie tylko ten sam czerwony przycisk tam na dole, yy, bo naprawdę warto yy, subskrybować mój kanał, bądźcie na bieżąco, będzie na pewno, będzie super, no. <laughs> I jeszcze tak na wstępie wam powiem, że w tą sobotę o godzinie osiemnastej startuje mój serwer starmc kropka pl, tylko że tryb Megadrop. Serdecznie was zapraszam, nowa edycja, na pewno będziecie się dobrze bawić, udostępnijcie ten film wszędzie, gdzie możecie i możecie właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, zostawić, zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał z dzwonem i napiszcie w komentarzu jeszcze swój nick, a do tego napiszcie Weronika, to wtedy bierzecie udział automatycznie w losowaniu na, nie wiem, rozdam wam z dwadzieścia rank może, to będzie grube, okej. <laughs> Także moi drodzy, oglądajcie do końca, a ja jeszcze tak na wstępie wam powiem, że w skrócie o co chodziło z tą historią. Generalnie spotkaliśmy, nagrywałem sobie trollowanie i spotkałem bardzo dziwną osobę, także sami zobaczycie. Okej, moi drodzy, ja jestem chętny, żeby się tepnąć do jakiejś innej osoby i szczerze, o dobra, jakaś Weroniczka napisała, moi drodzy, hej, jestem dziewczyną, mogę admina. Dobra, tepnijmy się do niej. Co ona w ogóle robi, moi drodzy, szczerze jestem sam ciekawy. E, dobra, napiszmy w sumie do niej, czekaj, bo ona napisała, hej, jestem dziewczyną, mogę admina, zenciak. Czy, czy ona, czy, czy dziewczyny myślą naprawdę, że jeżeli są dziewczynami, to mogą admina na moim serwerze? No, no nie wiem sam. Oczywiście was jeszcze szybko wam zaproszę was właśnie na Survival na szesnaście cztery, wbijajcie wszyscy yy, na starmc kropka pl, yy, tryb Survival na szesnaście cztery, wbijajcie. Dobra, moi drodzy, ja do niej napiszę, czemu chcesz admina? Zobaczymy, moi drodzy, co, co ona odpisze, yy, bo szczerze jestem sam ciekawy yy, i lecimy. Może dajmy jej jakiś w ogóle prezent, szczerze możemy dać jej jakiś prezent, dajmy jej diamenty. Bo jestem dziewczyną i mam większe prawa. Że co? Dobra, moi drodzy, szczerze, w tym momencie nie wiem, co mam nawet jej odpisać. Eee, okej. <laughs> Okay. Szczerze, to skąd mam wiedzieć, że jesteś dziewczyną? Nie wiem, bo generalnie nie wiem, czy wiecie, ale nie, nie wiem, czemu ogólnie ludzie tak zaczyna, zaczyna, zaczynają robić, ale kiedyś tak nawet w sumie robili, e, że podszywają się pod dziewczynę, żeby dostać właśnie admina albo coś. Moi drodzy, w tym momencie nie wiem, czy wy to widzicie, ale napisała, mogę pokazać. E, O, okej. <laughs> Okay. Jak? Dobra, spytajmy się jak, nie wiem, czy ona chce iść na kamerkę ze mną, bo... Seks kamerki, boję się, boję się, nie jestem gotów. Okej, ona napisała, że czy idziemy na Discorda. Y, okej. Podaj. Dobra, moi drodzy, co się dzieje na tym odcinku, to jest totalna masakra. Szczerze, ja naprawdę już nie wiem, do czego tutaj, do jakiej sytuacji w ogóle tutaj dochodzi na, na moim serwerze, naprawdę jest chore. Wbijajcie na starmc kropka pl, bo to naprawdę są dziwne sprawy. Okej, moi drodzy, ona w tym momencie podała Discorda, Weroniczka, yy, hashtag siedem sześć zero jeden, yy, spoko, ja już ją zapraszam. <laughs> Szczerze, trochę się boję, tak szczerze trochę się boję, nie, nie wiem, czemu tak mam, ale mam lekkiego stresa.
Nie wiem, ja nieśmiały jestem chłopak chyba. A wy, moi drodzy, jeżeli chcecie w ogóle zobaczyć Weroniczkę, yy, jak z nią będę gadał i tak dalej, to zostawcie łapkę w górę, bo to taka jest przepustka, wiecie, to jest jak na autostradzie, yy, że musicie zapłacić, to musicie zostawić łapkę w górę, żeby zobaczyć więcej. <laughs> Dobra, moi drodzy, ja właśnie w tym momencie dzwonię do niej, no nie wiem, sam jestem ciekawy szczerze, co ona powie.
Halo?
Halo? W- Weronika, to ty?
Tak.
To nawet... I co, chcesz admina, tak?
Tak.
A skąd mam wiedzieć, że jesteś dziewczyną?
Mogę ci pokazać kamerkę.
Co? Czekaj. Czekaj, czekajcie, moi drodzy, ja się na chwilę zmutowałem, ponieważ to... Ja nie wiem, czy jestem debilem, albo ona ze mnie robi debila, albo ja, ja nie wiem, albo... Ja w ogóle myślę, że to jest on, ale nie, nie wiem, napiszcie w komentarzu, jak wy sądzicie, bo ja uważam, że to jest on, naprawdę. Halo, jesteś?
Jestem.
Słuchaj, mam do ciebie na początku w ogóle pierwsze pytanie. E, ile masz lat?
Dobrze. Ja?
Tak.
Dziewięć.
A, no to nie wiem, czy chcę w sumie tą kamerkę. Znaczy, dobra, nie, <laughs> nie no, serio masz dziewięć?
No tak, ale ja naprawdę się staram i będę dobrą administratorką.
Eee, okej. Eee, spoko. Eee, no dobra. Czekaj chwilę, bo ten, bo mi mama wbiła, wiesz?
A, dobra.
Moi drodzy, właśnie w tym momencie musiałem się na chwilę zmutować, ponieważ szczerze nie wiem, co mam zrobić z nią. Eee, czy jeżeli to jest w ogóle ona, bo wątpię. Eee, mam nadzieję, że ona serio nie ma dziewięć. Jeżeli to jest ona i ma dziewięć lat, to ja, ja szczerze usuwam kanał na YouTubie. N- naprawdę, naprawdę. Eee, dobra, słuchaj mnie, Weronika.
Dobra.
Eee, bo to nie jest tak, że ty możesz po prostu sobie dostać admina. Eee, bo <laughs> powiedz mi na początku, ile masz lat w ogóle, czy właśnie w sumie powiedziałaś, znasz w ogóle się na tym? Co, co byś zrobiła, jak ktoś ma, nie wiem, jak ktoś pisze na czacie debil? To, co, co byś zrobiła?
Piszę kropka, znaczy, no taki przekreślnik i piszę motę.
Dobra, nieważne. <laughs> Nie wiem, czemu uważasz, że możesz dostać admina za to, że jesteś dziewczyną, tak szczerze. Eee, ale dobra, no...
Bo mam większe prawo od ciebie.
A, okej. No to skoro masz większe prawo, to okej, to zróbmy tak, zróbmy tak. Eee, udowodnij, że jesteś dziewczyną. Nie wiem, włączasz kamerkę czy co?
No dobra.
Na Discordzie.
To, to może poczekasz chwilę, bo ja muszę się ubrać.
Ha. Nie no, nie ubieraj się. <laughs> Nie no, dobra, ale idź, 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 idź.
Jestem w piżamach.
Idź się ubrać, no. <laughs> Moi drodzy, szczerze, ja sam nie wiem, co w tym momencie mam zrobić. Zaczynam się trochę stresować. Yy... Nie wiem, poszła się ubrać, poszedł, no nie wiem, dla mnie to jest chłopak dalej, ja nie wiem, czy jestem debilem. Wyjście mi, nie wiem, zasubskrybujcie go z dzwonem, bo to, co ja tutaj przeżyłem, to jest horror, to jest horror, prawdziwy horror.
Halo?
Yy, halo, jesteś już?
Już jestem?
Yy, no to ten, to odpalasz tą kamerkę, tak?
Dobra.
Okej. <laughs> Okay. um, To, to, czy, rozumiem, że to jest twoje ubranie. E, rozumiem, że to jest twoje ubranie, tak?
Tak?
E, i to jesteś Weronika. A czemu zasłaniasz twarz, skoro ten... <laughs> Co?
Bo nie lubię, jak się patrzy mi w twarz.
Wiesz co? Tak robią dziewczyny w tym, w, a, w, nie wiem gdzie, w Arabii. Nieważne, <laughs> dobra. Nie, mam do ciebie pytanie bardzo ważne. Nie, nie uważam, że dalej udowodniasz mi, że jesteś dziewczyną, tak szczerze.
Tak?
<laughs> Ty nie, ty nie jesteś dziewczyną.
No, przecież widzisz, przecież mam kobiece ciało i tak dalej.
Tak? To... to nie, dobra. Sorry, przerwij chwilę. <laughs> Szczerze, nie, nie wiem, co ja mam zrobić. Chciałem powiedzieć coś głupiego i chciałem, żeby... Nieważne, szczerze. To będzie... Boże... Ludzie, ja, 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 ja nie wiem. Ja nie. Trafię do więzienia przez takie filmy, naprawdę. Bo ja ten, bo musiałem...
Już, już.
Musiałem coś ten, za, załatwić, <laughs> musiałem coś zrobić. Dobra, słuchaj. Ja ci mogę dać tego admina, okej, za, załóżmy, że jesteś dziewczyną. Jak jesteś dziewczyną, nie, chociaż...
No bo jestem, nie obrażaj mnie.
<laughs> Dobra, sorry, sorry. Już się nie będę obrażał. Dobra, ja ci daję admina, nie ma problemu. Skoro jesteś dziewczyną, to spoko, nie? Yy, proszę bardzo, Pexuser, Weroniczka, Growpset, a... A czekaj, dobra, da, dam ci właściciela nawet, Pro, proszę, masz właściciela. Możesz robić co chcesz. Tą kamerkę, bo mi przykro, bo myślałem, że ten, bo jest, podobasz mi się szczerze, wiesz?
Kamerkę? A, a od skali do jeden do dziesięć?
Podobasz mi się. jedenaście. Tak mi się podobasz, szczerze. Zakochałem się w tobie, tak.
jedenaście, a wypromujesz mój kanał?
No jesteś dziewczyną w końcu, to muszę chyba to zrobić. <laughs> Masz większe prawa.
To patrz,
O, jeszcze raz, co jeszcze raz? Czy gracz Weroniczka poprosił cię o ślub, użyj ślub.
to na potwierdzenie?
Powiem ci tak. Jasne, że zostanę twoim mężem, a ty moim chyba też mężem, znaczy żoną. <laughs> Boże, nie. Powiem szczerze, poddaję się w tym momencie. Poddaję się w tym momencie. Yy, masz właściciela, rób co chcesz, naprawdę. Ja, ja mnie już dzisiaj nic nie zdziwi, nie? Nie, nie? Naprawdę szczerze nic już dzisiaj nie zdziwi. Ja, ja nie wiem, masz tu prezent nawet ten, że... <laughs> Małżeński.
O!
Masz prezent małżeński. E, tylko mam do ciebie pytanie, bo chciałem jeszcze na ciebie popatrzeć.
Dzięki. Tak?
E, na twoje piękne włosy. To są włosy, czy to jest ręcznik? Bo czasami się zastanawiam.
Nie musisz patrzeć na włosy, od razu możesz, wiesz, przejść.
Gdzie mam przejść?
Niżej.
Dobra, ja idę. Ja muszę wyjść, nie, ja wychodzę, ja wychodzę, serio, nie. Nie, to za dużo dla mnie, serio. To dla mnie za dużo. Powiem tak. Ja się poddaję. Szczerze, nagrywam w tym momencie film. I ja nie chcę, ja nie, ja, ja nie wiem, w tym momencie rozwaliłaś mi, rozwalił, ro, rozwaliłoś mi psychikę. Ja nie chcę już być adminem na tym serwerze. Szczerze, Ja chcę sam siebie zbanować.
Zbanuj się.
Mogę się sam zbanować? Proszę, powiedz, że mogę.
Nie.
Zbanuj mnie, ja nie, nie chcę tego serwera. Jak tu to są chorzy ludzie na tym serwerze.
Nie mogę.
Chcę...
Niestety nie mogę.
Nie możesz? Ja ci pomogę, ja sobie sam zabiorę rangę.
Nie.
Ja nie potrzebuję, naprawdę, ja nie po... Proszę bardzo, we- za- zbanuj mnie, ja nie chcę tu być nikt.
O.
Teraz y, możesz, no. Zbanowany zostałem. Ja nie chcę nic mieć związanego już chyba z tym serwerem. Nie no, chcę, ale to są chyba bardzo chorzy ludzie, psychika mi siada. Sorry Weronika, ale masz ten serwer.
Mm. Szkoda.
Jesteś taka ładna, jesteś kobietą, to musiałem ci dać admina. Eee, dzie- dzięki, dzięki, że ten...
Proszę.
Dziękuję, że grasz u nas na serwerze. Ja muszę iść na terapię.
Dzięki za właściciela.
Cze Cześć, graj, tak, bądź sobie właścicielem, cześć.
Cześć.
Moi drodzy, ja w tym momencie się rozłączyłem, yy, szczerze to dla mnie za dużo. Możecie sami zobaczyć, że nie mogę, mam... Zostaję zbanowany na tym serwerze pod papa. Yy, psychika mi siadła, szczerze psychika mi siadła, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Ja nie, ja już nie mogę nagrywać takich filmów. Zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał z dzwonem, wynagrodźcie mnie to chociaż w tych łapkach. Wbijajcie na S T R M C w sobotę godzinie osiemnastej. Tryb Mega Drop będzie startował, także trzymajcie się i nała!